Hej, będziemy dzisiaj nagrywać obby czekoladowe z moją koleżanką Zosią.
Hejka, to jest kanał Skarbiec Zosi.
Okej, to zaczynamy.
Subskrybujcie mój kanał. No i Milany. Zaczynamy?
No, dobra, chodźmy.
To ja już idę. Tworzyć czekoladowe z czekoladami.
No, takie fajne, bo czekoladowe. Są jakieś kółka.
Czekam na Milanę.
Okej, jestem.
Przy okazji odwiedźcie mój kanał. Teraz będziemy szli po czekoladzie.
No, idziemy sobie po czekoladzie.
No już 12.
A dobra, tu jest tutaj. Teraz idziemy po drabinkach. Okej, chodźmy.
To są motory.
Dobra, teraz tu. A, ja muszę poczekać, bo to znika. Bo teraz by prawie spadła. Jestem.
To też znikało.
To też będzie pewnie znikać.
Sobie znikające schody też będzie znikać.
Ja też już tutaj biegnę. Dobra, dobiegłam. Dobra, teraz mamy coś takiego.
Nie wiem, co to jest.
Dobra, tutaj znowu. Tutaj chyba normalnie można iść.
Kwadraty. Ona chyba jeszcze tego nie widzi. O, nie widzi.
Aha, drabinki.
Dobra. I jeszcze może zrobimy cztery, tak? Czy trzy?
No, jeszcze mamy 3 do zrobienia i będziemy na razie kończyć.
I tu zrobimy drugą część. Teraz jest czekolada znowu. To jest drugie. Jeszcze będzie trzecie ostatnie.
Dobra, tutaj.
Dobra, czekam na Milena i będziemy kończyć.
Tak. Będziemy już kończyć. Będziemy później nagrywały drugą część.
To pa. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję.
Pa!
I odwiedźcie mój kanał Skarbiec Zosi. To pa.